Witajcie na moim kanale Michał Nowak dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dzisiaj mamy zdjęcie lotnicze z autostrady A dwa na odcinku od węzła Groszki bez węzła do, do węzła Siedlce Zachód, dawny Grezów bez węzła. Zaczniemy od zdjęć polskich autostrad A dwa. Tu jest autostrada. Następna autostrada to jest A dwa, to jest wszystkie autostrady, ale to już wszystkie autostrady w Polsce. Twoja budowa autostrady. No dobra. Szczególnie jest autostrada, ale to jest wyremontowana droga. Yy, była stara droga krajowa numer dwa. To jest dawna autostrada, ale to jest wyremontowana autostrada w Polsce. No, zobacz. Zobacz, jakie montują. Już prawie kończy budować autostradę A dwa. Montujecie, dobra. Dobra. Następne zdjęcie to jest z pięćdziesiąt dwa obrazy. Poglądamy już sobie autostradę A dwa. No jest super. To jest autostrada w Polsce, ale to jest zdjęcie z listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To jest z trzydzieści pięćdziesiąt dwa. Szczególnie jest autostrada w Polsce, ale to dawna autostrada, bo dawna droga krajowa numer dwa. Zwykła droga krajowa numer dwa był stary i to będzie nowa droga krajowa numer dziewięćdziesiąt dwa. Są fajne autostrady. To jest tutaj z autostrady. Zdjęcie z listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. O, zobacz. Twoja budowa polskich autostrad. Tak. Autostrad budujący autostrad. Dobra, chodźmy na następne zdjęcie. Takie fajne polskie zdjęcia od autostrad A dwa. Dobra. Kilometr pięć czterdzieści osiem plus sześćset. Dobra. Dobra, już chodźmy tutaj. Tam autostrada jest A dwa, jest tutaj. Dobra, chodźmy na mapę. Chodźmy, napiszemy budowa autostrady A dwa. Dobra. Autostrada to jest autostrada Wielkopolska. To jest zwykła autostrada, ale to jest autostrada. Ale to naciśniemy na Stay View. Szukamy autostrady. Dobra. To jest autostrada. To jest autostrada A dwa. Skąd z autostrady? Ale to jest autostrada.
Ten jechał z granic z Niemcami do granic z Ukrainą. Jak i jadą tiry i samochody na autostradzie, no ale to jest zwykła autostrada. No dobra, serdecznie dziękujemy.